Dzisiaj yy, zajmiemy się tematem pod tytułem Nie mam siły, żeby żyć. Nie mam siły na żadne działanie. Yy, dlaczego nie mogę się yy, pozbierać w sobie? Yy, jak sobie poradzić z takimi yy, okresami yy, przestoju? O tym będzie dzisiaj. W tym miejscu podkreślam, że nie jestem ani psychologiem, ani psychoterapeutą, ani psychiatrą. Jestem po prostu Olą, która dzieli się swoimi przemyśleniami, inspiracjami. Zapraszam Was do udziału w swojej drodze i, i, i jeżeli chcecie zaprosić mnie do udziału w Waszej, to super, czynicie to na odpowiedzialność własną. Aneta, dzień dobry, kochana, witam Cię serdecznie. Ela Suchorska, pozdrowienia z deszczowego Londynu. Dzisiaj mamy trzynaście stopni, mam nadzieję, że później będzie słoneczko. U nas, słuchajcie, też leje jak z cebra. Całą noc padało i jeszcze teraz. Przyznam, że mi to odpowiada. Czasami lubię, jak tak popada. Bożena Pawlik, pięknego dnia i dużo radości w sercu. Dziękuję Ci bardzo, Bożenko. Widzę, że dzisiaj panie wiodą prym. Słuchajcie, jest to dla mnie niesamowite, że są takie dni, kiedy to chłopaki tutaj wymiatają, a są takie dni, kiedy właśnie dziewczyny. I to jest takie fajne, że jesteśmy i tacy, i tacy, że mamy męską energię tutaj i kobiecą, że wnosimy różne wartości i różne emocje, i różne energie. Jest i Michał, bronisz honoru panów. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Moje miśki, dzisiaj będzie tak trochę osobiście. Podobno, że lubicie takie klimaty, no to proszę bardzo, ja to się nigdy nie czuję w nich komfortowo. A temat będzie bardzo ważny, ale też bardzo delikatnej natury, więc tak Was bardzo przestrzegam, żeby ym, pamiętać o tym, że to są wszystko subiektywne moje tutaj opinie, którymi się dzielę, dobra? I żeby brać odpowiedzialność za swoje życie oraz za swoją żyć. Um, I podejmować mądre decyzje w oparciu o, o y, gdzieś jakąś wiedzę specjalistyczną, nie? Um, dobrze, tutaj widzę już jednego przyjaciela, którego na początku można zbanować. Czekaj. Dobrze. Y, Michał Redding deszczowy, pochmurny, ale ciepły, dwanaście stopni, jak zawsze na straży. Haha. No to świetnie, że jesteście. Moje miśki. Yy, dzisiaj leśne barwy. Można tak i powiedzieć, chociażby powiedział nie jeden, że słuchaj, szkockie. Widzisz? Więc to ja nie wiem, czy leśne, czy szkockie, czy jakie to. Jakieś partyzanckie, słuchaj. <laughs> Nie, Martynka, dzień dobry. Kochani, gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj z łóżka wstali. Dzisiaj będzie o wyczerpaniu jakiś taki temat, który mnie naszedł. Co, co mi mix batch? W Chojk jedenaście stopni pochmurny i deszcz. Chyba wszyscy dzisiaj się jednoczymy w deszczowej pogodzie. Moje anioły, oto coś do przemyślenia. Był taki czas, słuchajcie, w moim życiu, gdzie przeżywałam olbrzymią frustrację. Z natury jestem człowiekiem pełnym energii. Wszędzie mnie pełno. Ludzie, którzy mnie poznają, często mówią: Boże, jaka bomba w ogóle, jaka petarda, nie? Energetyczna tutaj wchodzi. I tak zazwyczaj ludzie mnie postrzegają. Tak postrzegam siebie i ja chciałabym być pełna energii. <laughs> Chciałabym mm, mieć siłę, żeby zmierzyć się ze wszystkim, co życie przynosi. Chciałabym zawsze mieć siłę. Ponieważ takie jest postrzeganie od zewnątrz, tak ja siebie bym chciała postrzegać, to też w momencie, kiedy tak nie jest, to czuję olbrzymie poczucie winy i frustrację, a najbardziej frustrację. Denerwuję się, kiedy yy, mam takie okresy, a mam, yy, miewam takie, że rozłazi mi się dzień, czas przez palce. Postanawiam zrobić jakieś najmniejsze, słuchajcie, yy, rzeczy, jakieś działania. Na przykład niech to będzie, że wykonam jakiś telefon. Albo że odeślę jakąś zakupioną rzecz, której już nie potrzebuję. Okazuje się, że jest zakupiona. Yy, że posprzątam na przykład sobie biurko. To są drobne, niewymagające działania. Yy, I one nie stanowią żadnego problemu. Mogę je wykonać, słuchajcie, bezproblemowo. Jeżeli dobrze się mam. Ponieważ kiedy jestem w takim stanie obniżonej energii, nie jestem w stanie wykonać tych najdrobniejszych działań. Wszystko, kiedy jestem w takim, nazwijmy to dole energetycznym, a zaraz Wam powiem, jak to się nazywa taki dół energetyczny. Jak jestem w takim dole energetycznym, to samo wstanie z łóżka, sama myśl, że miałabym wstać z łóżka, to już graniczy w ogóle z cudem.
Żeby się, żeby zwłoki swe podnieść. To już nie jest wtedy wstawanie, tylko zmartwychwstanie, wiecie? To do, do takiej rangi urasta. No ale trzeba wstać, bo trzeba dzieci zawieźć do szkoły i iść do pracy i różne rzeczy w pracy zrobić. Są takie dni, kiedy na przykład nie sprawdzę maila firmowego, bo to jest dla mnie za dużo. Naprawdę. Miałam takie, że na przykład przez kilka dni nie sprawdzałam maila firmowego, bo myślę sobie, nie mogę, nie sprawdzę. Po prostu nie dam rady. A potem, słuchajcie, sprawdzam i okazuje się, że ym, nic ciekawego. <laughs> Żaden problem. Nic tam się nie dzieje strasznego. Albo nie ma żadnych wiadomości, bo akurat jakiś taki czas mało aktywny, albo ym, są jakieś miłe wiadomości. Tak, żeby były niemiłe wiadomości, to nie jestem sobie w stanie przypomnieć, kiedy ostatnim razem było coś takiego, że ktoś był coś tam niezadowolony. Ale jednak, bo to w głowie urasta do takiej rangi. E, I dzielę się tym z wami, żebyście ludzie mieli świadomość, że tak bywa. Jeżeli taki stan utrzymuje się dłużej, warto jest się skonsultować ze specjalistą, ponieważ to możemy nazywać sobie przeróżnie i wszelako. Niektórzy mówią, że o, nie mam energii, jestem przemęczona, jestem wypalona, może być tak, ale równie dobrze to może być stan depresyjny, ludzie. I o ile ja sobie radzę sama ze sobą i z moimi stanami, bywają one naprawdę bardzo trudne dla mnie, tak yy, wiem, ja byłam się też konsultować, żeby była jasność. Wiecie? Więc to nie jest tak, że ja sobie pozwalam na takie stany i myślę sobie, jakoś to będzie. Bo bardzo często yy, czasem, czasem jakoś to będzie, a czasami jakoś nie będzie, wiecie? Jest naszym obowiązkiem o siebie zadbać. I to, co mi osobiście pomaga, podkreślam, nie jestem psychiatrą, dzielę się moimi doświadczeniami. To, co mi pomaga w takich stanach, to jest absolutne wejście w stan yy, tak jakby chorobowy, w sensie taki, że jestem, ja yy, zdejmuję z siebie całą presję. Jeżeli ja rozpoznaję, że jestem na takim etapie wypalenia, zgaszenia, bardzo niskiej energii, nie mam siły w ogóle na nic, źle się czuję, jakieś mam somatyczne w ogóle objawy, od razu wszystko musi iść w odstawkę. Ja potrzebuję się absolutnie na cito zająć sobą. To nie jest tak, że to ze mną jest coś nie tak i że jakaś jestem, nie wiem, co z tobą nie tak, zajmij się sobą, zabierz się do kupy. Absolutnie nic z tych rzeczy. Moje ciało wzywa o pomoc i o y, natychmiastowe działanie. Dlatego mnie tak, że tak powiem, jak ja się nie chcę zatrzymać, to moje ciało mnie zatrzyma. Nie będzie mnie wcale pytało o zgodę. I ja mogę się szarpać z tym moim ciałem. I mogę próbować na siłę, gwałtem, wiecie, masz się zebrać, masz iść do roboty, masz działać na takich samych obrotach jak kiedyś, ale w końcu ja tą walkę z moim ciałem przegram i ja już to wiem, więc jak ja tylko zauważam pierwsze objawy jakieś takie, to od razu wiem, że robota y, musi poczekać. Y, obowiązki wszelakie muszą poczekać, bo teraz ja absolutnie muszę zająć się sobą. I jak to wygląda? Numer jeden, fizjologia, wyspać się. Zadbać o swój sen, żeby nie siedzieć na tym telefonie przed snem, żeby dobrze, porządnie się wyspać. Numer dwa, bardzo ważne, żeby wyjść z domu, żeby wyjść na spacer, żeby wyjść do ludzi, żeby ja, to jest mój obowiązek, że nie ja będę czekać, jakaś koleżanka się do mnie odezwie, może na kawę znajdzie czas. Nie, ja biorę telefon i obdzwaniam wszystkich po prostu, aż w końcu ktoś nie znajdzie czasu, żeby się ze mną spotkać. Yy, bo wiem, że mi to pomaga. Yy, słuchajcie, yy, takie rzeczy jak yy, uważność, medytacja, dziennik wdzięczności. Jest to bardzo frustrujące, kiedy człowiek zapinka jak mały motorek, a cały czas ma przeświadczenie, że tak naprawdę stoi w miejscu i nic nie zrobił. To jest takie, słuchajcie, taka tendencja, taką mam. Zdaję sobie z tego sprawę, więc kiedy mam taki trudniejszy okres i potrzebuję zobaczyć, że jestem sprawcza i odzyskać moją sprawczość, zaczynam zapisywać, co danego dnia zrobiłam. Wyznaczam sobie jakieś małe cele, wyko- które wykonam danego dnia, powiedzmy pięć, i wtedy sobie odhaczam, że zrobiłam, widzę, Ola, jest, jesteś sprawcza, działasz, tylko po prostu tego nie zauważasz, ty nie widzisz, jak ty wiele robisz, człowieku. Jak nie widzisz, to sobie zapisz. Potrzebujesz wiedzieć, że jesteś sprawcza, bo bez tej sprawczości to się można naprawdę wpędzić w niefajny stan. Oczekiwania dostosować do stanu. Jeżeli byś widział, człowieku, że masz samochód już, który jest mocno zjeżdżony, mocno zdarty, no to co byś zrobił? Pojechał na przegląd, być może oddał do warsztatu, zaopiekował, wymienił olej, nie? Czy byś jeszcze, co, nie chcesz jechać, to gaz do dechy jeszcze. No tak to można zajechać i zniszczyć na amen. Yy, słuchajcie, dzielę się tym wszystkim z wami.
Żebyście wiedzieli, że bez względu na to, co się w życiu osiągnęło i jakim się jest hardcorem, ile się książek wydało, ile kursów, ile wszystkiego, to depresja jest, słuchajcie, jak najbardziej jest, wiecie, jest, nikogo nie, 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 nie dyskryminuje. Wybiera porówno z każdego. Młody, stary, kobieta, mężczyzna, yy, yy, dzietna, bezdzietna, w związku, bez związku, yy, sukcesy, niesukcesy. Yy, chodzi o to, żeby umieć przyjąć siebie w takim stanie i też, co najważniejsze, uwaga, teraz słuchajcie, następuje, tak jak wspomniałam wcześniej, że ja w momencie, kiedy miałam naprawdę ciężko, to ja profesjonalnie się konsultowałam. I em, też o tym mówię otwarcie, że po trzech latach psychoterapii jestem, nie? Tak jakby i też jeżeli będę miała taką potrzebę, to na tą psychoterapię wrócę i bez mrugnięcia okiem jest to dobre, mi to służy, nie? I najgorsze, co można zrobić, kiedy człowiek wpada w taki dół, w takie spowolnienie, to jest numer jeden, siedzieć tam samemu i się kisić. Numer dwa, nikomu nie powiedzieć, nie szukać wsparcia bliskich. Numer trzy, nie szukać pomocy profesjonalnej. Szukamy w, w Google, będę googlować swoje objawy. Może mi Google powie, co mi jest, nie? Nie, e, nie. Iść się skonsultować i też, słuchajcie, w tym wszystkim kierować się swoim sercem, bo jak nie ten specjalista, jeżeli czujesz, że ten specjalista cię nie wsparł, to idziesz i szukasz innego specjalisty, aż w końcu czujesz, że znajdziesz kogoś, kto cię wspiera. Tak jakby powiedzmy sobie to wszystko, słuchajcie, otwarcie. I to też nie jest czas, kiedy ja jestem w takim, w takiej przymule, w takim spowolnieniu, to nie jest czas, żeby się obwiniać, że ja działam wolniej niż zwykle. To nie jest czas, żeby nakładać na siebie dodatkową presję. To nie jest czas, żeby próbować to wszystko zajeść, zaoglądać, zaskrolować, zapić, zapalić. Nie. Nie, można o tym, jak najbardziej można y, uciekać przed tym. I tak cię to dopadnie i tak. W najgorszym możliwym momencie. Więc jeżeli masz możliwość teraz, zauważasz pierwsze oznaki, to teraz idź po, poszukaj, poproś o pomoc, nie? To nie znaczy, pozdrowie Asi, już widzę cię, Paweł, sekunda, skończę myśl i będę was wyściskiwać. To, słuchajcie, nie znaczy, że od razu masz iść i, i na przykład brać jakieś leki, bo wiele osób ma przed tym opór. Ja też mam, mam. Co nie znaczy, że nie poszłam i się nie skonsultowałam. Masz wybór. Idź i się dowiedz! I potem podejmiesz decyzję według własnego uznania. Ale idź i się skonsultuj. Nie pozostawaj nigdy w tym sam.
Nie jesteś człowieku sam. Naprawdę wiele osób ma taki okres i pamiętajcie, to jest stan na dziś. Nam się wydaje, jak jesteśmy w dole i to jest właśnie, to, to jest dla mnie największy mój demon, że jak ja jestem w dole, to myślę sobie, że już zawsze tak będzie. A to jest nieprawda. Byłam już tam tyle razy, słuchajcie, w takiej przymule, w takim wypaleniu, że ja wam mówię, że to jest stan na dziś. Że to, że tak to dzisiaj wygląda, nie znaczy, że będzie wyglądało tak to jutro, albo pojutrze, albo za miesiąc. Jest to tymczasowy stan, a jak długo potrwa, zależy od tego, na ile będziesz dla siebie w tym okresie wspierający i szukający pomocy do skutku! Nie daj się odesłać. Do skutku. Do skutku. Zaopiekuj się mną. <laughs> No nie. Zaopiekuj się sobą. To jest twój obowiązek, żeby siebie zaopiekować. Bo nie mamy już mamy i taty, którzy by nas zaopiekowali. Teraz ten obowiązek spoczywa na mnie i na tobie. Naszym obowiązkiem jest zaopiekować się sobą. To nie jest obowiązek mojego partnera, to nie jest obowiązek moich dzieci, to nie jest obowiązek moich rodziców. Jestem osobą dorosłą. Moim obowiązkiem jest się sobą zaopiekować. I z tym was zostawię. Jeżeli um, to, że tak powiem, rezonuje z wami, to możecie tam zostawić jakiegoś lajka albo coś podobnego, że algorytm takie rzeczy potrzebuje, żeby się naźreć tymi lajkami, żeby mógł pokazywać innym, którzy dzisiaj potrzebują być może usłyszeć takie słowa. A ja już się odnoszę do waszych komentarzy. Hi, hello, witam was wszystkich. Sylwester Sawa, bądź taka, jaką jesteś, a nie taką, jaką chciałabyś być. No, to myślę, że to naprawdę jest świetne przesłanie, tylko wprowadźmy to jeszcze w życie. Boss, hejo, gdzie pani jedzie? Pasuje pani ten berecik. Dzięki. Łukasz, nazwisko Skorpionica, a nie Panna. Arwin, hej, hej. No nie jestem zodiakalną. Dlaczego? Skąd ta myśl, że jestem skorpionem? A co, z pazurem? Um, Jezus, Adrian, jakieś środki na recepty mogę polecić, żeby y, się chciało mi żyć. Tak jak podkreślałam to wielokrotnie, nie jestem psychiatrą, nikomu nie będę żadnych środków polecać, ale was mocno zachęcam, żeby korzystać z pomocy profesjonalistów, y, bo to są ludzie, którzy mogą pomóc. Um, Paweł Mania, pozdrowisz Asię? Asia, pozdrawiam ciebie. E, Paweł, podobasz mi się, umówisz się ze mną na kawę? No ba, patrz, ja już mam. To napijmy się od razu. Paweł, co będziemy czekać? Napijmy się od razu. Hmm? Dla ciebie. Dobra, kawa nie jest zła. Mm, dobrze. Martynka, dobrego dnia dla wszystkich, dobrego dla ciebie. Jestem najlepsza, wspaniale. Paweł, ostrzegam cię przed tym, bo jak ktoś mówi, że jestem najlepsza, to mnie to wiesz, yy, wcale nie jestem najlepsza, jestem i dobra, i zła. Mm. I taka, i taka. Weronika, hejo. Michał, super wskazówki, dokładnie jak mówisz Ola, te, yy, takie jak po burzy wychodzi słonko, takie z każdego dołka się wychodzi. No, Yy, dzięki Ci za to. Yy. Michał, miłego i spokojnego oraz zdrowego dnia. Dziękuję. Martynka, dziękuję, Olu. Wyściskuję. Paweł, nasze zdrowie, tak jest. Gabi, pozdrowienia. No dobra, yy, moje miśki. Anetka, dzięki Ci też za pozdrowienia. Mm, to teraz ja. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania, blablabla. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz siebie przyjąć w stanach yy, wysokiej energii, ale też i stanach niskiej energii i na ile umiesz zadbać o siebie i swoje potrzeby, nawet kiedy nie odzwierciedlają one, a nawet jeżeli twój stan nie odzwierciedla tego, jak ty byś chciał, żeby było, nie? Czy potrafisz przyjąć siebie tak, jak jest i w tym miejscu, w którym jesteś, o siebie zadbać do skutku. Do skutku. Kiedy będzie kolejny live, Paweł? Spotykamy się tutaj na tym kanale codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie siódmej trzydzieści czasu angielskiego, a ósmej trzydzieści czasu polskiego. Możesz sobie tutaj zasubskrybować, tam jakiś dzwoneczek trzeba kliknąć i wtedy będzie Ci wyskakiwało powiadomienie, jak będę na żywo. Ym, dobra. Tutaj, przyjaciel, Ciebie też wezmę i czekaj. Z, wezmę i zbanuję tego jednego gościa, bo się brzydko wyraża. Dobra. Moje miśki, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, tej samej porze. Buziaki, papa.